Kochani drodzy przyjaciele, myślę, że wiecie, że jednym z marzeń i pragnień księdza Stefana Frelichowskiego było być misjonarzem. Pan Bóg dał mu łaskę bycia misjonarzem w obozie koncentracyjnym. Ale jego pragnieniem była Afryka. Marzył o tym jeszcze jako kleryk. Tak się złożyło, że to marzenie zostało później zrealizowane niejako przez jednego z jego towarzyszy obozowych, księdza kardynała Kozłowieckiego, który był młodym klerykiem, nowicjuszem jezuickim w obozie razem z księdzem Stefanem. Myślę, że dzisiaj moglibyśmy wszyscy poczuć pragnienie uczestniczenia w realizacji tego marzenia błogosławionego Stefana Wincentego, być misjonarzami. Co to znaczy? Fundacja podjęła dzieło przyjścia do tej misji, gdzie ksiądz kardynał Kozłowiecki przez wiele lat posługiwał. Najpierw jako zwykły misjonarz, a potem po odbyciu swojej pracy duszpasterskiej powrócił jako arcybiskup i wikariusz, a potem jako kardynał i wikariusz, zwykły misjonarz. Organizujemy akcję Paczka dla Zambii, aby właśnie w ten sposób, bardzo konkretny, wychodząc naprzeciw potrzebom młodych mieszkańców misji Mpunde, która była miejscem pracy księdza kardynała Kozłowieckiego, towarzysza niedoli księdza Stefana Wincentego, pomóc tym młodym ludziom. Zachęcam do otwarcia serca, do tego, aby poczuć każdy w naszym sercu pragnienie bycia misjonarzem, to znaczy świadkiem miłości Chrystusa. Głosić Ewangelię możemy albo słowami, ale najpiękniejsze jest głoszenie przykładem życia. Niech to otwarcie serc i dostrzeżenie potrzeb młodych Zambijczyków, mieszkańców misji Mpunde, pomoże nam zrealizować pragnienie księdza Stefana Frelichowskiego, aby być misjonarzem.